На Земле появилось, совершенно просто сумасшедшие обороты одно очень опасное заболевание, которое вот является действительно эпидемией и распространяется со скоростью света.
Na Ziemi dziś rozprzestrzenia się z szaloną szybkością bardzo niebezpieczna choroba, która tak naprawdę ma charakter epidemii. Rozchodzi się ona z prędkością światła i nazywa się mizoandria.
Называется оно мизандрия.
Co to jest?
Что это такое? Это ненависть женщин по отношению к мужчинам.
To jest nienawiść kobiet do mężczyzn. W obecnym czasie bardzo wiele kobiet uzależniło się od różnego rodzaju trenerów osobistych, którzy z reguły chcą z tego żyć.
Очень много женщин, да, сейчас подсели на коучей, которые их учат, как правильно жить. При этом коучи не имеют абсолютно никакого ни психологического, более того, ни психотерапевтического образования.
A przy tym ci coache zazwyczaj nie mają absolutnie żadnego wykształcenia z zakresu psychologii, a tym bardziej psychoterapii.
Они не имеют права вообще давать э, никакую информацию касательно личной жизни, семейной жизни.
Oni w ogóle nie mają żadnego prawa podawania żadnych informacji dotyczących życia osobistego lub życia rodzinnego.
И единственное, что делают эти коучи, они сеют ненависть и вражду по отношению к мужчинам.
I jedyne, co czynią ci trenerzy, to zajmują się sianiem nienawiści i wrogości wobec mężczyzn.
Потому что сейчас, если посмотреть инстаграмы или тиктоки многих женщин, они с таким ярым напором рассказывают, как им жить самим хорошо, она забрала детей и ушла там от негодяя мужа.
Jeśli dziś spojrzysz na różne Instagramy, TikToki, to wiele kobiet opowiada z taką gwałtownością, jak dobrze się im żyje w samotności, że zabrały dzieci i odeszły od męża łajdaka, a jednocześnie ja nie mogę nigdzie znaleźć żadnego filmu, w którym któraś powie: wiesz, budowaliśmy razem rodzinę, ale nam się nie udało.
И при этом я не могу встретить ни одного видео, там, где, знаете, она скажет: мы строили совместно семью, но у нас не получилось. Везде у нее виноват он. Она ни при чем. Везде плохой он, и проблема только в нем, он абьюзер, он, он тиран, он деспот, он негодяй, а она святая.
One wszędzie mówią, że to jego wina, że ona nie ma z tym nic wspólnego, że wszystko co złe to on. Wszędzie on jest winien i problem tkwi tylko w nim.
На самом же деле эти женщины больны мизандрией, и их нужно лечить.
On jest sprawcą przemocy, on jest tyranem, despotą i łajdakiem, a ona jest święta.
Это действительно психологическое заболевание, более того, оно заразно.
W rzeczywistości te kobiety są chore na mizoandrię i trzeba je leczyć.
Это действительно эпидемия, потому что оно передается неосознанно, да, подсознательно от женщины к женщине.
Tu jest naprawdę psychologiczna choroba. Ponadto ona jest zaraźliwa, bo to naprawdę jest epidemia, ponieważ jest przekazywana nieświadomie, podświadomie od jednej kobiety do drugiej.
Вот встретится, допустим, одна несчастная разведенка, да, и вторая, которая тоже ушла из отношений, и они как сядут кости перемывать и будут доказывать друг другу полночи, с какими идиотами они жили, какими негодяями, как слепые они были и как их могло угораздить вообще влезть в такие отношения.
Spotka się na przykład taka jedna nieszczęśliwa rozwódka z drugą, która również odeszła od mężczyzny, i jak takie usiądą razem i zaczną udowadniać sobie nawzajem do północy, z jakimi to idiotami one żyły, jakie to były łajdaki, jak one były ślepe, jak w ogóle mogły wejść w taki związek i tym podobne.
Но исцеление должно начинаться, знаете, с чего? С осознанности, с благодарности.
Ale uzdrawianie musi się zacząć i wiecie od czego?
С благодарности за то, что у тебя эти отношения были, и там все равно было что-то прекрасное и замечательное.
Od uświadomienia sobie i od wdzięczności za to, że ta relacja zaistniała i w niej mimo wszystko było na początku coś pięknego.
То, что ты потом смогла это все испортить, да, неосознанно, неосознанно, совместно с ним, это уже ваша общая заслуга и ваша общая проблема.
A to, że potem ty dałaś radę wszystko to zrujnować bezwiednie, nieświadomie, razem z nim, to już jest wasza wspólna zasługa i wasz wspólny problem.
Но ни одного коуча нельзя женщине слушать.
Ale kobieta nie powinna słuchać żadnego coacha, jakiekolwiek problemy rodzinne, jakiekolwiek problemy w relacjach powinien rozwiązywać wyłącznie rodzinny psychoterapeuta, do którego na terapię przychodzą oni oboje, on i ona.
Любые семейные проблемы, любые проблемы в отношениях должен решать только семейный психотерапевт, к которому на терапию приходят вместе он и она.